Specjalne oferty sklepu Avans. Telewizor plazmowy, Sony. Bardzo piękna plazma, niestety nie da się tego włączyć. Można wszędzie położyć, bo nie zajmuje dużo miejsca. Dodatkowy pilot, parasolic, jeśli pójdziesz do Tesco. Cena osiemdziesiąt siedem japońsko-polskich koron. Muzyczny telefon Nokia tysiąc pięćset sto dziewięćset w zestawie ładowarka, kabel U S B, słuchawki, szczotka do kibla, ma dyktafon, radio z jednym kanałem, czyli Radio Maryja, kamera taka jaką nagrywano teleturniej jaka to melodia, aparat dwieście megapikseli, cena sześćdziesiąt sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt sześć funtów iberyjskich, cyfrowy aparat fotograficzny, jego zoom wynosi minus trzy, dodatkowo smycz jeśli u nas powiesz tysiąc razy kurwa, można nim się cieszyć na wycieczkach, waży trzynaście kilogramów, ładne cacko ale drogie, cena dwadzieścia miliardów złotych. Monitor do kompa, może on nie działać, bo jest tu ucięty z laptopa. Naklejcie sobie na ekran rysunek przedstawiający kwiatek i macie spoko obraz. Jeśli jakimś cudem podłączysz do kompa, to możesz się już z nim żegnać. Cena dwadzieścia pięć złotych za monitor. Telewizja starej generacji A zawiera sto kanałów, które nie działają. Dodatkowo pilot, jeśli kupisz go osobno, a box recorder to dekoder do telewizji. Jest on gratisowo, jak sobie go znajdziecie. Cena dwa grosze minutowo, raty płaćcie w banku I N G. Obudowa na telefon, nie pasuje do żadnego telefonu, najlepiej wsadzać se do dupska, ma bardzo wyjebiste wzorki, możesz komuś zrobić żarta, gdy mu to dasz na prezent. Cena osiemdziesiąt siedem złotych. Wieża stereo, Sony, ma dwa pokrętła, można odtwarzać płyty C D i kasety. Polecamy na Sylwka, najlepsze gdy chcesz zjebać imprę. Cena osiemdziesiąt dziewięć angielskich centów. Zapraszamy do sklepów, ale ich kurwa nie znajdziecie, bo są w wiochach.